Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale veto. Jesteśmy na weekendzie kapitalizmu. Teraz gościem jest Mateusz Benedyk z Instytutu Misesa. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za przyjście tutaj na te pufy.
Dziękuję za zaproszenie.
Będziemy rozmawiali, moi drodzy, o gospodarce, ekonomii w strefie euro, jak to się potem przekłada, tam się coś, jakieś zawirowania się przekładają na rynek polski i właśnie chciałem Cię zapytać o to, czy będzie kryzys, recesja w strefie euro?
To na pewno trwa jakieś spowolnienie i jest możliwe, że będzie jeszcze głębsze. Jakby w ogóle gospodarka strefy euro od dawna nie jest w dobrej kondycji.
Okej, mam newsa. To przeczytajmy tego newsa w takim razie. Dobrze zacząłeś o tym właśnie, że o PKB Niemiec, moi drodzy, w trzecim kwartale 2019 roku wzrosło o 0,1% wobec poprzedniego kwartału. Jest to wynik zgodny z rynkowym konsensusem i lepszy od spadku o 0,2% w drugim kwartale. No i niemieckie PKB wzrosło, ale wskaźnik PMI dla przemysłu nadal znajduje się poniżej poziomu ożywienia. Kraj uniknął recesji między innymi dzięki silnej konsumpcji prywatnej. Kontynuuj dalej.
Jakby myślę, że nie ma się tam co emocjonować, czy jest 1/10 na plusie, 1/10 na minusie. Obliczenia statystyczne nie są na tyle dokładne, żeby to była jakaś silna granica recesji czy rozwoju. Na pewno gospodarka strefy euro przestała się praktycznie rozwijać. Ten rozwój rzędu 1% nie jest szczególnie imponujący. Co natomiast jest ważne i ciekawe, to jest to, że dzieje się tak, pomimo tego, że Europejski Bank Centralny od wybuchu kryzysu finansowego praktycznie nieprzerwanie stosuje bardzo luźną politykę pieniężną, obniżył do zera, czasami nawet poniżej zera swoje stopy procentowe i dokonał masowego skupu aktywów. Wszelkiego rodzaju obligacje, czy to rządowe, czy korporacyjne. Już prawie że wykupił wszystko, co było wolne na rynku, nie bardzo ma co kupować dalej. Próbują te programy niby stopować, ale jak tylko coś się gorzej dzieje, to ogłaszają znowu, że jednak jeszcze trochę tych obligacji poskupują. I pomimo tak jakby wydawałoby się prorozwojowej polityki, że tutaj będą stymulować niskie stopy procentowe, to firmy zaczną inwestować, będzie rozwój, to wszystko idzie gdzieś w zupełnie innym kierunku, co pokazuje nam, że te banki centralne zupełnie nie wiedzą, co robią i nie mają kontroli nad gospodarką. I te manipulacje stopami procentowymi przynoszą więcej szkód niż pożytku, zwłaszcza w długim terminie.
I w przypadku gospodarki strefy euro mówimy, że, znaczy ekonomiści mówią, że ta gospodarka się zombifikuje, tak?
Mhm.
Że <laughs> mamy do czynienia z firmami zombie, czyli mamy do czynienia z takimi firmami, które utrzymują się na rynku tylko dzięki temu, że mogą tanio refinansować swój dług, że mogą te kolejne obligacje wypuszczać na rynek i nawet jak one mają śmieciowy rating, to i tak są śmiesznie nisko oprocentowane, bo skoro Europejski Bank Centralny kupi te wszystkie lepsze i średnie, to inwestorzy prywatni <laughs> cokolwiek jak chcą kupić, to te śmieciowe im zostaje, które są i tak już bardzo wysoko wyceniane, czyli to mają bardzo niskie rentowności.
I są skupowane. Mhm.
I te firmy zatrzymują zasoby kapitału i pracy w swoich nieefektywnych przedsięwzięciach. Gdyby stopy procentowe wzrosły, gdyby pozwolono tym firmom na bankructwo, na to, żeby ich majątek został wykupiony przez nowych, efektywnych konkurentów, którzy mogliby przejąć ich pracowników, przejąć ich zasoby kapitałowe, wykorzystać w jakiś nowy, lepszy, twórczy sposób, ale Europejski Bank Centralny nie chce na to pozwolić, bo to wiązałoby się z silnymi wstrząsami i tak politycznymi, i ekonomicznymi i na to oczyszczenie nie pozwala od 2008-2009 roku.
Mhm.
I cały czas te błędy się kumulują.
I ile to może potrwać?
No,
To jest takie pompowanie balona w takim razie cały czas.
w Japonii trwa to już prawie 30 lat.
Okej, czyli można jeszcze.
Niestety to jest ten przypadek, którego powinniśmy się bać, że to w tym kierunku może zmierzać. I jakby nie widać sygnałów, że to miałoby się zmienić.
Mhm.
Nowa prezeska Europejskiego Banku Centralnego, zdaje się, ma takie same poglądy na politykę pieniężną, bardzo zbliżone do ustępującego prezesa Draghiego, więc to szaleństwo będzie trwać i jakby no, to, że ta polityka monetarna Europejskiego Banku Centralnego jest tak zła, to jakby akurat w moim przypadku jest główny powód do tego, żeby być przeciwko jakiemukolwiek wstąpieniu do strefy euro, żeby z tymi firmami zombie, z tym zombie systemem bankowym nie mieć zbyt wiele wspólnego.
Mhm. Mhm. Ale jakie są zagrożenia w takim razie? Bo to pompujemy balon, tak? Ale czy to są jeszcze zagrożenia, żeby się coś się może zdarzyć i coś się może potem przełożyć na Polskę?
Tylko właśnie jakby, znaczy,
Czy coś tam mogłoby, nie wiesz, walnąć? Coś na przykład...
z tym, że jakby no ten balon już jakby pękł w 2008, 2009, 2010 roku, później znowu w 2013 bodajże była kolejna recesja. I on teraz jakby no nie mogą go napompować po raz kolejny, tak? To jest super wzrost, nie wiem, dwuprocentowe przez 2 lata, teraz znowu tam zjeżdża do 1% czy gdzieniegdzie już do zera, więc jakby nie bardzo już ma co pękać, tak?
Mhm. Mhm.
Są błędne inwestycje, które nie są upłynniane, bo nie jest stosowana normalna rynkowa procedura bankructwa, a no, można podtrzymywać to zombie przy życiu, co jest mało efektowne, tak?
Okej.
Obawiam się, że może niestety nie być wielkiego krachu, który by przyniósł jakieś ożywienie, że ta nijakość może trwać bardzo długo.
Czyszczenie. No ale i co, i tak będzie to trwało, myślisz, 10 lat, 15 i będzie jako tako, jakoś to będzie?
Tak, no jakby jakaś drobna konkurencja wewnątrz strefy euro istnieje, tak, nie wiem, powiedzmy Irlandia ma lepszy system gospodarczy, niższe regulacje, niższe podatki, więc jakoś te trochę tam jakieś ruchy istnieją, tak?
Mhm.
Jedne państwa rozwijają się lepiej, inne gorzej, ale jeśli jest to monstrum z Frankfurtu, ten Europejski Bank Centralny, który pomaga tym wszystkim rządom, które nie chcą zmniejszyć wydatków, żeby trochę więcej sektor prywatny przejął zasobów, nie chcą dzięki tym obniżkom wydatków obciąć podatków, nie chcą zmniejszyć regulacji nakładanych na rynek pracy czy na jakieś inne rynki, no to żadnego dynamicznego wzrostu z tego nie będzie, tak?
Mhm. Mhm. A co, jak się w tym odnaleźć może Polska? Bo my jesteśmy często wykonawcą, wiesz, usług różnych, przemontowujemy coś i wysyłamy tam za granicę, na przykład do Niemiec. I jakby jak tam coś, na przykład spowolnienie jakieś będzie większe, na przykład powiedzą, że nie możemy więcej kupować od Polaków, na przykład, albo na przykład musimy zmniejszyć ilość zamówień i to może pójść jakoś kaskadowo i dzięki temu Polska może stracić właśnie?
Znaczy na pewno z racji tego, że te powiązania handlowe są duże, to spowolnienie na części polskich firm się źle odbije. Natomiast te warunki pieniężne w Polsce są mniej szalone. Tak? Mamy niskie stopy procentowe, ale jeszcze koło realnego zera jesteśmy, nie na realnym minusie, jak w strefie euro.
Mhm.
I jeszcze ta gospodarka wykazuje więcej elastyczności. Raczej chyba nie mamy problemu z firmami zombie. I jesteśmy też otwarci na handel, inwestycje nie tylko ze strefą euro, ale też z innymi państwami. Natomiast myślę, że gdyby strefa euro rozwijała się lepiej, no to też polska gospodarka by się rozwijała szybciej. Tutaj to rozwój gospodarczy jest takim procesem, który wyciąga wszystkich, i tych biedniejszych, i tych bogatszych. To niestety nie jest tak, że jak tam jest źle, to nagle w Polsce będzie lepiej. To nie jest taka gra o sumie zerowej.
Mhm. O sumie zerowej.
To właśnie im gdzieś jest lepiej, to tym też lepiej dla nas, bo tym Właśnie więcej zleceń może tutaj przyjść, więcej inwestycji potrzebnych do tego, żeby te globalne łańcuchy produkcji spinać. Byłoby coraz więcej możliwości. Więc generalnie to, co wyprawia EBC, jest złym prognostykiem, natomiast ciągle jeszcze Polska jako tako sobie radzi, jakieś te potencjały wzrostu i konwergencji z racji tego, że jesteśmy biedniejszym krajem, istnieją.
Mhm.
No, jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby kolejne kraje pod względem dochodu wyprzedzać. Tak, zdaje się, że ostatnio Grecję i Portugalię już wyprzedziliśmy, Włochy są na horyzoncie.
Mhm. No mam tu informację właśnie z GUS-u, były badania o średniej płacy właśnie brutto w średniej krajowej w Polsce brutto i na październik 2018 to wyszło 5000 zł brutto. Oczywiście jest to liczone dla firm zatrudniających powyżej 9 osób. No i to jest średnia, a mediana płac znacznie lepiej oddająca wysokość zarobków w kraju wyniosła w badanym okresie 4100 zł brutto, czyli około 900 zł mniej. Jaki masz właśnie komentarz do tego, że no, coraz więcej nominalnie zarabiamy więcej w liczbach?
Tak, i na szczęście te wzrosty nominalne są na tyle duże, że jakiego by wskaźnika inflacji nie użyć, to i tak widać, że realne płace też rosną. Generalnie nie jest to zjawisko nowe. Jeśli popatrzymy, jak płace w Polsce się zmieniały od początku lat 90., to widzimy, że one średnio rosną realnie o 3,5% rocznie, co dzięki procentowi składanemu sprawia, że co 20 lat się podwajają.
Mhm.
I te ostatnie dane są jakby może trochę powyżej tej średniej, bo to był szczyt jakiegoś boomu gospodarczego, więc pewnie te około może nawet 6% rocznie te realne wzrosty mogły wynieść.
Mhm.
Natomiast cały czas gdzieś koło tych 3,5% realnego wzrostu płac gdzieś tam krążymy, jakby, więc no, jest to wynik przyzwoity, który sprawia, że doganiamy inne kraje, no natomiast jakby na pewno nie jest to wynik na miarę ambicji Polaków, którzy chcieliby zarabiać tyle, co za Odrą już za 5 lat, a nie za 25.
Mhm. No cały czas są te, wiesz, jak w latach 90., jak byłem dzieciakiem, to wszyscy zawsze mówili, że już za chwilę dogonimy, będziemy doganiać zarobkami Niemców. I tak gonimy, gonimy.
No tak, no, jak zaczynaliśmy, to jakoś chyba nominalnie około 10%, tyle co Niemcy zarabialiśmy realnie, tam uwzględniając różnicę w sile nabywczej pewnie dwa razy więcej, może około 20-25%, teraz gdzieś tam pewnie jesteśmy na 50 paru procentach, uwzględniając różnicę w sile nabywczej, więc <laughs> ta konwergencja tak zwana następuje, ale to
Mhm. Powoli, mega powoli.
powoli.
Niestety nic nie wskazuje na to, żeby coś radykalnie na lepsze się miało zmienić. No, raczej powinniśmy trzymać kciuki, żeby tutaj coś się nam nie pogorszyło, żebyśmy jednak nie poszli drogą innych krajów, które w rozwoju się mocno przyblokowały, bo na przykład Węgrzy na początku transformacji tam płace były, zdaje się, że prawie dwa razy wyższe niż w Polsce, teraz są takie same, czy nawet w Polsce są nieco wyższe, więc ta konwergencja niestety nie jest czymś automatycznym, coś, co zawsze następuje, ale też właśnie Węgrzy na przykład były krajem, który tym się zawsze wyróżniał wśród tych postkomunistycznych krajów środkowej i wschodniej Europy, gdzie były najwyższe wydatki publiczne i najwyższe podatki.
Mhm. Mhm, mhm.
No może to jednak sugeruje, <laughs> że to nie do końca jest dobry pomysł, a niestety te wydatki publiczne od 2016 roku w Polsce rosną, jeszcze do Węgier nam dużo brakuje, ale w złym kierunku zdaje się podążamy.
Nie ta droga? Nie ta droga? Mhm, mhm. A sądzisz, że moglibyśmy, znaczy, czy wiesz, czy Polska na przykład będzie korzystała z napływu kapitału jeszcze zagranicznego ze strefy euro, czy jakiś amerykański kapitał, teraz chiński, myśmy pierwszy przewóz towarów tam z Chin do Gdańska 10 dni jechały pociągi, tam wiesz, wielka euforia w Gdańsku, bo przyjechały pierwsze pociągi z Gdańska, czy z Chin.
Znaczy to jakby to jest super, jeśli to jest opłacalne i tam jest za dużo państwowych instytucji zaangażowanych w budowę tego wielkiego kolejowego szlaku, żeby nie miał wątpliwości.
I to może... Aha.
Znaczy, nie wiem jak jest, nie znam takiej mikrostrony tych przedsięwzięć, czy na budowie jakichś wielkich linii kolejowych przez Azję można zarobić, tak? Czy to ile tam tych transportów przejedzie, spłaci nam z zyskiem, ile wydamy na budowę i utrzymanie tych torów.
Mhm.
To powinien być priorytet, tak? Mamy rzadkie zasoby i jeśli mamy stal gdzieś przerabiać na tory i ją kłaść przez azjatyckie wertepy, no to dobrze by było, żeby to było sensowne ekonomicznie. Czy tak jest w przypadku tych jedwabnych szlaków? Nie wiem.
Wiadomo, no.
W dużej mierze niestety te duże projekty infrastrukturalne są raczej próbą pokazania siły państwa niż tym, co jest rozsądne ekonomicznie. Więc należy tutaj być sceptycznym. Znaczy, nie jestem w stanie powiedzieć, czy jak jest w tym przypadku. Inwestycji zagranicznych pewnie moglibyśmy więcej sprowadzać, gdybyśmy mieli nieco lepszy system instytucjonalny, na przykład gdybyśmy co roku nie zmieniali tam kilkuset stron prawa podatkowego i tak dalej, to jakby tak w Polsce CIT na jakimś tam średnio niskim poziomie, nie jest tak źle, tylko
Tak, stabilność jest bardzo ważna.
No, warunki prowadzenia działalności powinny być bardziej stabilne. Tak, w tych rankingach Doing Business czy wolności gospodarczej gdzieś tam w jakimś środku się znajdujemy.
Mhm. Top 50. <laughs> Czyli dobrze.
Więc jest wielkie pole do poprawy, to z pewnością zanim do wolności gospodarczej Hongkongu czy Singapuru dojdziemy, to musiałyby dekady reform
No to jeszcze jest Szwecja po drodze, Wielka Brytania jest po drodze i tak dalej, nie? Więc...
minąć. Gdybyśmy w tą stronę poszli, na pewno mogło być jeszcze więcej kapitału i te płace mogłyby rosnąć jeszcze szybciej, tak? Bo jakby to jest ważne, nie ma żadnego konfliktu między kapitałem a pracą, jak to niekiedy próbuje się ludziom wmówić, to jest właśnie no odwrotnie.
Mhm.
Im jest więcej inwestycji, jest wyższe wyposażenie kapitałowe, tym więcej ludzie zarabiają i właśnie no, te inwestycje to jest to, czego potrzebujemy. I niestety raczej mieliśmy zapaść w inwestycjach w ostatnich latach. Firmy zagraniczne działające w Polsce były praktycznie jedynymi, które jakoś nie przestraszyły się ostatniej kadencji rządowej i jakoś te inwestycje podejmowały, więc jakoś chyba bardziej wierzą w swoich prawników i swoje kancelarie i że jakoś tutaj jakiejś wielkiej konfiskaty własności nie będzie lub że będą sobie w stanie poradzić z działaniami fiskusa.
Mhm.
Czy mają rację, to oczywiście się okaże.
No dobra, trzymamy kciuki w takim razie za wszystkich przedsiębiorców, czy to zagranicznych, czy tutaj rodzimych, i żeby każdemu się udało i żebyśmy się razem wszyscy bogacili. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za przyjście na ten wywiad na kanale Veto. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Dziękuję.
Cześć.